Wielu osobom zdarzyło się wynieść coś ze sklepu. Znałam osobiście osobę, która za dziecka wyszła ze sklepu z butelką napoju gazowanego i kompletnie zapomniała, że była w sklepie. Oczywiście wróciła i zapłaciła za wyniesiony chwilę wcześniej przedmiot, jednak zazwyczaj do tego typu przestępstw nie dochodzi przypadkowo, a złodzieje wcale nie planują zwrócić tego, co uda im się upolować. Jedni robią to sprytniej, inni trochę mniej. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was kilka filmików, które przedstawiają tych mniej sprytnych złodziei w akcji, których złapano na gorącym uczynku. Zapraszamy do oglądania. Ale zanim zaczniemy, mam dla Was ciekawą informację. Dawniej Black Friday trwał tylko jeden piątek, obecnie to tydzień, a w niektórych przypadkach nawet dłużej. Zakupy można wygodnie robić online, bez konieczności stania w kolejkach. Badania pokazują, że Polacy wydają średnio siedemset trzydzieści pięć złotych podczas Black Friday, przy czym najbardziej przebiegli klienci potrafią odzyskać dziesięć, dwadzieścia, a nawet trzydzieści procent wydanych środków. W czasie ostatniej wyprzedaży trochę pieniędzy wydałam, jednak dzięki partnerowi dzisiejszego odcinka, firmie LetyShops, sporą część wydanych pieniędzy dostałam z powrotem. Podczas Black Friday jest to narzędzie niezbędne do zrobienia najbardziej udanych zakupów. W ofercie LetyShops znajdują się wszystkie popularne sklepy, w których kupisz wszystko, czego tylko potrzebujesz. Podobnie jak większość sklepów, Media Expert oferuje obecnie duże rabaty, a w tym sklepie znajdziesz wszystko, więc na pewno skorzystasz z cashbacku. Tym razem standardowa stawka cashbacku została zwiększona czterokrotnie. Dzisiaj dostaję zwrot w wysokości około trzech procent, bo jest gorący cashback. Promocja jest ograniczona w czasie i potrwa do dwudziestego drugiego listopada, więc radzimy się pospieszyć. Z LetyShops można korzystać na kilka sposobów. Na stronie internetowej firmy, w aplikacji mobilnej lub używając wtyczki do Twojej przeglądarki, która zawsze powiadomi Cię o możliwości zgarnięcia cashbacku. Dostajesz prawdziwą kasę, którą możesz przelać na swoje konto lub na PayPal. Każdemu może się zdarzyć przeoczyć okazję, jednak LetyShops zrobi wszystko, żebyś zawsze płacił za zakupy jak najmniej.
A dodatkowo teraz możesz zgarnąć sto tysięcy złotych w loterii LetyShops. Aby wziąć udział, zarejestruj się, przejdź do zakładki loteria, akceptuj warunki i potwierdź uczestnictwo. Zgłoszenia od dwudziestego listopada do dwudziestego drugiego grudnia. Każdy zakup z cashbackiem to jest jeden los. Im więcej losów, tym większa szansa na wygraną, także kupuj tylko z LetyShops, bo nic nie tracisz, a możesz wygrać. Losowanie już dwudziestego drugiego lutego.
Nie czekaj, kliknij w link w opisie i zacznij oszczędzać razem z LetyShops.
Złodzieja można posądzić o wiele. Ich zachowanie jest niezgodne z prawem, dopuszczają się często kradzieże na mniejszych przedsiębiorstwach, gdzie odpowiedzialność i koszty wybryku takiego cwaniaka poniesie właściciel sklepu, a w procesie dokonywania włamania nierzadko dopuszczają się użycia narzędzi, którymi w razie zaistnienia potrzeby mogą posłużyć się i zrobić komuś krzywdę. Jest to niebezpieczny zawód, przestępca ryzykuje swoją wolność, a ten, kto stanie mu naprzeciw i będzie chciał go powstrzymać, może zaryzykować swoim zdrowiem. Na myśl nasuwa mi się sytuacja ze Zgorzelca, gdzie uszczerbek poniósł ochroniarz lokalnego marketu. Upadek wyglądał dość dramatycznie, ochroniarz tylko wykonywał swoją pracę, chcąc powstrzymać młodszego i sprawniejszego fizycznie kryminalistę. Rozwój wydarzeń zakończył się chyba dla wszystkich. Lokalny bandzior okazał się być człowiekiem, okazał współczucie i zdecydował się pomóc ochroniarzowi. Ofiara była jednak niezadowolona z okazanego współczucia i nie dała za wygraną. Po odzyskaniu kontroli w nogach walka była kontynuowana. Gdy dzielny ochroniarz upadł po raz drugi, nie mógł już liczyć na ponowną pomoc ze strony lokalnego bandziora. Niestety tą walkę wygrał sprawniejszy fizycznie mężczyzna. Żyjemy w kraju, w którym do drobnych i trywialnych kradzieży dochodzi zdecydowanie częściej niż do tych poważniejszych. Rzadko słyszy się o włamaniach do banków czy sklepów z użyciem broni. Jednak słyniemy chociażby z kradzieży samochodów. Popularność tego rodzaju łupiestwa może zachęcać potencjalnych nowych i niedoświadczonych zbirów. Do podobnej sytuacji doszło na Pradze Północ. Nie mam nagrania z tej sytuacji, ale uważam, że warto o niej wspomnieć ze względu na jej trywialność. Mowa o mężczyźnie, który miał na tyle mało szczęścia, że akurat postanowił spróbować włamać się do stojącego w zatoce auta, gdzie akurat przechadzała się policja. Powód: dwa złote i pięćdziesiąt groszy leżące na fotelu pasażera. Jak można się domyślić, cel nie został osiągnięty i grozi mu dziesięć lat pozbawienia wolności. Albo i więcej ze względu na status recydywisty. Jak obiecałam na wstępie, nie zostawię Was jednak bez żadnego filmiku. Przedstawiam Wam próbę wyniesienia piwa przez bardzo polskiego Polaka z bardzo polskiego sklepu.
Jak widać, przestępstwa można dokonać pokojowo. Dzielna postawa mężczyzny, który pogonił za starszym panem, jest z pewnością godna pochwały. Przypuszczam jednak, że zwykle proszę oddać piwo mogłoby być równie skuteczne, biorąc pod uwagę potulną postawę rabusia. Do tej pory pokazałam Wam kilku przestępców, którzy podczas swoich dokonywań aktów nie wykazali się szczególną inteligencją. Ten przypadek zasługuje jednak na wyróżnienie ze względu na poświęcenie, którym się wykazał.
Czy coś jeszcze?
Niech pomyślę. No, młotek gumowy jeszcze bym prosił.
Coś takiego.
O, dziękuję.
I to wsio.
Tak.
czterdzieści cztery sześćdziesiąt.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.
Skrócę Wam dalszy kawałek nagrania. Mężczyzna wychodzi ze sklepu, zapominając o młotku. Sprzedawca wybiega za nim, jednak nie dogania go. Uznaje, że pewnie wróci po młotek.
O! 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 Dawaj pieniądze. No. No. Co ci kurwa no jest?
Włamywacz wrócił po swoje, wykorzystał zakupiony wcześniej łom i wprowadził zapłatę i przypuszczalnie napiwek bezpośrednio do sejfu. Miły gest z jego strony. Jeżeli jest to ustawione nagranie, to można pogratulować autorom pomysłowości i świetnej reklamy. Stany Zjednoczone w przeciwieństwie do Polski słyną raczej z tych bardziej niebezpiecznych, ale równie pomysłowych napaści. Czasem może się zdarzyć, że to właśnie oprych stanie się ofiarą. Tym razem się nie udało. Najprawdopodobniej przestępca trafił z kosza prosto do aresztu. Kradzieże bywają czasem bardzo kreatywne. Najważniejsze, by nie dać się złapać, mieć dobry plan i wiedzieć, którędy uciec. Tym razem może się nie udało. Dla kontrastu przedstawiam Wam prawdziwych specjalistów w swoim fachu w akcji.
Przygotowali sobie drogę ucieczki, wybijając szybę w drzwiach, przygotowali auto, wynieśli co mieli i słuch po nich zaginął. Ciekawe, czy zawartość bankomatu była tego warta. Ciekawe, czy mieli na tyle szczęścia, że bankomat nie miał lokalizatora.
Everybody get down! Give me all your money! Inspect the pockets! Give me all your money! Get down! Hello? Where's the money?
Jak to mówią, albo się uda, albo się nie uda. Tym razem się nie udało, a nagranie z incydentu podbiło szybko internet. Jak mówią internauci, podobno próbował tego samego triku na stacji benzynowej, ale również został zignorowany. Wiele osób mu współczuje, nikt nie chce być branym na poważnie, a temu panu zdarza się to wielokrotnie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie i czy wy również mu współczujecie. Dotarłeś do końca? Jeśli tak, to pewnie zdajesz sobie sprawę z tego, jak łatwo jest stać się ofiarą kradzieży. Nie musieliśmy nawet wspominać o kradzieżach internetowych, których również jest od groma. A jeżeli ty lubisz mieć, a nie lubisz wydawać pieniędzy, to mamy dla ciebie łatwy sposób na zaoszczędzenie. Z LetyShops możesz oszczędzać na zakupach w internecie, a nawet dostawać zwrot pieniędzy dzięki opcji cashback. Z LetyShops nie kradniesz, a zyskujesz.